Chcesz mnie zobaczyć z bliska, jak wyglądam?
No przecież widzę cię z bliska.
Albo zdjęłaś okulary.
Tak, w różnych opcjach cię chciałam.
Aha, bez okularów w okularach. Jak wyglądam? Podobam ci się?
Bardzo.
Naprawdę?
Mhm.
Jestem przystojny man? Uważasz, że jestem fajny materiał na męża następnego?
Czy jest... <laughs> Następnego, tak?
Widać chemię między wami, coś tam chyba iskrzy.
Aż tak to było widać, a ja tak się starałam to ukryć. Jednak gra, mowa ciała, wszystko zdradza, prawda?
Już nie jestem takim, wiesz, łowcą, samcem, który, wiesz, chce złowić samiczkę na jeden wieczór czy na tydzień i potem wykorzysta ją, porzuca. No o to chodzi. Mówiąc tak symbolicznie, skrótowo. Mhm.
No i trochę artystycznie.
Już odmieniło ci się to, tak?
No to wiadomo, że z wiekiem to się zmienia i człowiek się staje taki bardziej czuły i... A poza tym sam też wymaga takiej opieki, tak?
Myślisz?
Bo tak sobie myślisz, za 10 lat już będę starym dziadem, a jak sobie coś złamię nogę albo to mi tą herbatę poda.
Niektórzy w ogóle się nie zmieniają. Jakimi byli lovelasami, takimi zostają. Tylko im lat przybywa.